Siema, z tej strony xFreddy, aktualnie znajduję się na moim serwerze, czyli na xdmc.pl. Zostawcie sobie łapeczkę w górze i dzwoneczek i przypominam, że codziennie o godzinie 12 wlatuje materiał na mój kanał. I w dzisiejszym odcinku będziemy się tepali do oszustów z czatu na moim serwerze, oczywiście na adminie, i będziemy obserwowali, co oni robią. Jeśli taki materiał Wam się spodoba, to wiecie, co robić i zapraszam do oglądania. Tutaj w ogóle trzeba zobaczyć, że poszukać w ogóle jakiejkolwiek wiadomości, takiej prowokacyjnej, na przykład, że kto chce klucze TPA lub coś w tym stylu. Poczekam na taką wiadomość i tepniemy się zobaczyć, co robią gracze. Dobra, tutaj zobaczymy wiadomość od Fowski, kto chce klucze TPA. Jest TPA Fowski w Gildii Prem i zobaczmy, co oni robią. Może ja wpiszę TPA Fowski i zobaczymy, może on jest taki głupi, że zacznie bić. Game for Prem, dobra, ich jest dwóch online. Zobacz, wchodź do trapa, chyba że ktoś się tepa, chyba że on się nie skapnął, że to jestem ja, dobra. TPA Fowski, teraz TPA biały to szef. Ciekawe, czy on będzie spróbował mnie zaakceptować, czy jak to wygląda. Teraz miałem taką sytuację, że po prostu gość się nie skapnął, że jestem adminem serwera, właścicielem. I próbował mnie zaakceptować, tak sobie kiedyś trollowałem na poprzedniej edycji, nie? Pewnie odpał, TP, dobra, oni tutaj nic nie kombinują, pewnie odpał, co on tu robi? TPA, pewnie odpał, dobra, wysłałem mu TPA i może, ciekawe, czy wskoczy i nas zaakceptuje, nie? Zobacz, zaakceptował nas i zaraz pewnie skoczył tu nagle i zjadł koksa. Tak jak mówiłem, tak da się ludzi trollować, nie? To są po prostu robią nieuczciwe praktyki. On ma 11 topkę, więc został pewnie dobrze zbejtowany i totalnie wie, co się dzieje. Dobra, znowu semu TPA pewnie odpał. I co? I znowu pewnie, zobacz, zaakceptował mnie. Je koksa weź, pewnie odpał, jeśli to oglądasz, to <laughs> pozdrawiam cię serdecznie. O kurde, ty, ale ty, co to jest? Ja cię kręcę, ale zajebiste, jestem pod wrażeniem, tak szczerze. Ale to nie jest ocenianie gildii, tylko trollowanie takich graczy, co lecą w kulki. Dobra, jeszcze raz, zobaczmy, czy to działa. On zaczął strzelać, nie wiem, myśli, że jestem na jakimś tutaj Vanishu GM3 czy coś takiego, że mnie nie widzi. Dobra, tego doszło za wiele, trzeba mu się pokazać. GM1, Vanish, Sign, tabliczka. Dobry trap. A napiszę mu dobry trap, XD. Ciekawe, jaka będzie reakcja jego. Pozdro. Dobra. Pozdro pewnie odpał i jego kolega, po co żyć. Siemano. Dobra, ty, co on robi? Macie tu, bo wam guzik zniszczyłem. Tego TPA-fowski trzeba zobaczyć, co on robi. On już chyba nie trapuje w taki sposób, aczkolwiek tutaj jest z kumplem.
Ale jak na razie dużo ludzi nie pisze, jak widać jest mnóstwo graczy, powyżej 140 na serwerze. Ten kto chce pan nowy, no nie wiem, no ten pewnie odpowie, nie wiem, czy to się w ogóle do niego tepnie. A ja się z wami widzę, jak będę miał do kolejnej osoby mógł się tepnąć. Dobra, jak na razie nikt nie pisze, to się spytam, kto jest oszustem z czatu. Dobra, zapytajmy się, kto jest oszustem z czatu i może się do kogoś tepniemy, X Wiertara. No i nagle każdy jest oszustem z czatu. Ale trzymałem jakieś trapy, TPX Wiertara, oj TPX Wiertara. No jak on kopie, no to niezły TP, lider. No nie no, tu mnie teraz pewnie odpał sobie żarty, ej, tu zabił kogoś przed chwilą, ale jaja. Teraz żarty robią, każdy pisze ja, ja, ja. Trzeba poczekać na więcej takich, wiecie, perełek. Kto koks, TPA, oddam itemy, kończę edycję. A niestety teraz nikt nie pisze takich rzeczy. TP trolek. Teraz się każdy pisze ja, no to trzeba poczekać, aż <laughs> się uspokoją troszkę. Teraz jak sobie tak byłem, to wpadłem na plan, że tego pewnie odpały można bejtować. Enchant Flame 1 i tepnąć się do niego i go strzelać z łuku, żeby on pomyślał, że jakiś ziomek tutaj przyszedł i w niego będzie... Dobra, postrzelam tutaj tak. Dobra, się schowamy i ciekawe, czy on tu przyjdzie, czy jak to wygląda. Dobra, idę tak na górę i postrzelam tak za tego. Dobra, ciekawe jaka będzie jego reakcja. Dobra, on biega, biega już lekko nabuzowany. Patrzy jakby na kontrolu, próbuje odstrzelić we mnie. Dobra, tak się oddalam. Ciekawe, co on kombinuje, ty, on nie wie totalnie, co się dzieje. Dobra, zaraz go trafię. Dobra, trafimy go jeszcze raz może. Dobra, trafiony. Ciekawe, czy pomyśli, że to jestem ja faktycznie. Kto klepa TPA? Dobra. TP Szymonek, proszę nie wzywać pozmielony. Panie Szymonek, ty. Kto klepa TPA? Ty, uczciwie jest, ty, no dobra. To trzeba mu dać za to, kit. Za uczciwe. Co on tu robi? On jest taki niepoważny, dobra. Za uczciwe rzeczy, proszę bardzo, 12 premium case'ów dla ciebie. Tu masz, bracie. Bo on lekko się podniecił z wrażenia. Dobra, proszę bardzo. No weź premium case, no to dla ciebie, no. Szymonek nie ogarnia, dobra, proszę bardzo. G, info, boom, ta, ci gildia boom to nie wiem, chyba przyjmuje pierwszych lepszych ludzi z brzegu. Dobra. Za to, żeby uczciwie dostał premium case'y, ten pewnie odpowiedź został lekko strollowany za nie fair praktyki, tak? Jak wam taki materiał się spodobał, to wiecie co robić. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć, neura.